Przeczytajcie sobie treść i opis pod filmem. W opisie macie link do całej matury, jak i inne ważne informacje, jak na przykład linki do zadań podobnych. Zaczynamy. Ja już przyrysowałem rysunek do tego zadania, żeby było szybciej. Gdybyśmy zechcieli napisać równanie tej prostej, y równa się ax plus b, to widzimy, że ona jest rosnąca, więc przy x ten współczynnik kierunkowy to na pewno byłoby coś z plusem, a oś y jest przycinana w trójce, czyli to by było trójką. Czyli gdybyśmy mieli wskazać równanie tej prostej, którą widzimy na rysunku, to z tych, które są tu do wyboru, jeżeli przy x ma być coś dodatniego, to pasowałoby A. Ale trzeba ostrożnie czytać. My nie mamy wskazać równania tej prostej, tylko równanie prostej, która powstanie na skutek odbicia względem osi OX, czyli względem tej tutaj osi. No to już odbijam każdy punkt. Ten punkt w tą stronę to było 3 kratki, to teraz w tą stronę jest 3 kratki, czyli tu jest 1. Tutaj było względem osi x oczywiście. 1 w górę to teraz jest 1 w dół, tu jest druga kropka. Łączę te dwie kropki. Ciach. I ta prosta y równa się ax plus b. No to widzę, że oś y jest przycinana w minus 1, minus 2, minus 3, w minus trójce, czyli to na pewno jest minus trójką. Ona maleje, więc przy x musi być coś ujemnego, a takie coś jest spełnione tylko w podpunkcie D, to jest minus 2 trzecie. Wybieram odpowiedź D.